Cześć, witam Papa's Scooperia HD, odcinek 305. 80 zł jest zdobyty, więc zostało 36. Kolejne zamówienie specjalne z białą śmietaną to Fruit Frenzy. Robimy najpierw z białą śmietaną, potem będziemy robić z czekoladową i na końcu bez śmietan. 69 gwiazdek jest do zdobycia, nie? Czyli to ósemka, co ma jedną gwiazdkę. Potem jest tutaj 20 plus 23 osoby, tak? Co mają dwie gwiazdki. No i 5 osób, co ma 3 gwiazdki do złotka. Do wyboru mamy Ripley i Mata. Jeden dzisiaj, znaczy jeden w tym odcinku, drugi w następnym, bo jeszcze dzisiaj dwa odcinki dostaniecie. Okej, to zamówienie wybrane, to wybrane, to jeszcze trzeba pozmieniać te farby, bo jak wiecie, ja już nie zmieniam dekoracji. W innych papasach też to zacząłem stosować, że mam jeden układ i go nie zmieniam. Ja tylko zmieniam farbę i ubrania. No przynajmniej jeszcze nie w tych papasach, gdzie się holiday nie skończyły odblokowywać. Ale w tych, co już wszystko jest odblokowane, no to już tak robię, nie? Okej. 305 dzień. Odpalamy. Szansa jest trochę, znaczy szansa dzisiaj jest na więcej niż jedną czy dwie gwiazdki, nie? Ninja akurat złoto ma, ale są osoby, co tego nie mają. Jest szansa, że się właśnie u nich zdobędzie. Dobrze, dobrze, że tak szybko zamawiają. Na tym przynajmniej nie tracimy czasu, żeby patrzeć, jak się wypełnia lista zamówienia. Mam nadzieję, że w jakiś sposób lubicie oglądać moje odcinki. Dajcie znać. Fruit Frenzy to zamówienie na dwie gwiazdki, nie? Do jednokrotnego zamówienia. To jest jedno zamówienie na dzień wychodzi specjalne i więcej nie trzeba.
Już chyba na tym jednym zamówieniu na dzień zostaniemy do końca serii. Nawet jak szybciej wbijemy złotka, no to po prostu będzie dłuższy okres taki, gdzie będą randomowo wszyscy przychodzić. Albo po 40 zamówieniach rzeczywiście wrócę do podwójnych. W zasadzie nie po 40, po 40 zamówieniach, tylko po dniu 340, nie? Bo wtedy wszystkie zamówienia już powinny być wydane do tego dnia 340. Prudence już teraz jest Fruit Frenzy. I przyjdzie mi jedna osoba z Halloweena. Nie, no więcej, bo Halloweenowy to na razie jest tylko... Halloweenowy na razie jest tylko Ninjoy. Perfekt. Będzie tak ciekawie, że jak będę miał odcinki te grudniowe, to tam się pojawi Christmas, nie? A Christmas będzie jeszcze bardziej tematycznym holidaykiem na ten miesiąc, nie? Ale w grudniu też mamy 60 odcinków z całej serii, nie? I już nie wszystkie holidaye się odbędą, nie? Już część holidayów się możliwe, że już zacząłem kończyć po raz ostatni. Nie wiem od którego holidaya, ale na pewno od któregoś już nie będą się pojawiać. Któreś holidaye się już na pewno nie pojawią w naszej serii. No chyba, że będzie inaczej niż myślę. Perfekt. Około 60 dni jeszcze mamy, nie? No to jest szansa, że gdzieś przez te 60 dni może nawet wszystkie holidaye, ale już na przykład oprócz Halloweena czy karnawału się pojawią.
Ele. Dzisiaj 3 gwiazdki zdobędziemy. Już Ripley jest, u Ripley gwiazdka zdobyta, ale będzie gwiazdka. To szansa jest jeszcze na dwie gwiazdki lub jedną. Z tej liczby 70, 69, nie? Jeszcze dwie lub jedna gwiazdka zostaną odliczone. Oczywiście śmietana, bo do śmietany mają wszystkie zamówienia, póki mam ten etap wydawania tych zamówień. Złap to. Nie zdążyło się przesmażyć. Nie chcę tracić już za bake. Wystarczy. Dla ciastka. Ciastko było śliwka i wiśnia. Perfekt. Sasza. No to 4 gwiazdki, tak? 4 gwiazdki dzisiaj odejmiemy. To już jest niepodważalne. Pajęczynka.
Już jest szósta. W jakiś sposób chcę zrobić perfekcyjny dzień dziś. Nie wiem jak, ale chcę go zrobić. Myślałem, że w tym papasie, no tak, że to jest śmietana ta na Halloween, ale nie, to w bakery jest ta śmietana. Albo w tej, w pancakery. To z tym uśmieszkiem. Jak na dyni halloweenowej, nie? Perfekt. Teraz jeszcze jakoś to wydać i powinno udać się nawet perfekcyjnie. To mamy tak, Rita. Letete. Zaczniemy od tego. A jeszcze ten drugi. Jeszcze siódmy. Kokosik. I kiwi na koniec. Ok, teraz to wydać. Może w jakiś sposób perfekcyjnie. Nie wiem, czy nie robię tego za wolno teraz. Nie, nie jest za wolno. Znaczy za wolno może być, byle żeby nie za szybko. Jak będzie za wolno nakładany ten lodzik, to jeszcze jakoś wyjdzie, ale jak za szybko, to wyjdzie za mały. Ok, teraz jeszcze perfekcyjnie tutaj. Cały czas liczę na to, że jeszcze jakaś szansa nad tym jest, że jeszcze nie ma skreślonej tej szansy. Tutaj mamy ten ładnie perfekcyjnie rozprowadzony przysmak.
Złoty perfekt? Tak jest, złoty perfekt. No tylko czy te dwa też się udadzą? Wanilia. Orzeszki. Ok, perfekt. I został nam lepetek. Okej. Pistacje. Bananek. Pajęczynka i mięta. I za chwilę jeszcze jeden odcinek będzie. Dzisiejszych trzech. Ładnie, perfekcyjnie wszystko wyszło. No nie po raz pierwszy, nie? Nie po raz pierwszy. Stuwa za całość. I będą dwójki, nie? W ranku. 2, 2, 2, 2, 2. Ciekawe, ile by trzeba było grać, żeby zdobyć rank tysięczny. No, na pewno sporo czasu. I pytanie, który holiday by wtedy był. Raczej takiego wyzwania nie będę podejmował na kanale, żeby gdzieś któryś pas zrobić na rank tysięczny. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!